Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi Karol Nawrocki, który gardzi Polakami i jest prawdziwym czarodziejem, bo z jego oświadczenia majątkowego właśnie nagle zniknęło mieszkanie pana Jerzego. Będzie też sprawa, którą żyje cała Polska, czyli przyjaciel pana prezydenta Wielki Bu, który ma marzenie. Otóż chciałby otrzymać azyl w Niemczech. Jedni mówią, że to dlatego, że boi się powrotu do Polski, bo za dużo wie o Nawrockim. Inni mówią, że on się niczego nie boi i też za dużo nie wie, bo on generalnie za dużo nie wie. Będzie też Marianna Schreiber, która atakuje nas swoją brzoskwinką i szczegółami z jej życia intymnego. Omówimy też definitywny koniec Kuby Wojewódzkiego. No i dlaczego nienawidzi żurnalisty. Konrad Berkowicz okradł lewacką Ikeę. I porozmawiamy o tym, do czego zdolny jest napalony nastolatek. Przypominam, że ruszyliśmy z Patronite, gdzie możecie wspierać kanał Witam. Zbieramy na jego rozwój, aby wypuszczać nawet do trzech odcinków tygodniowo, aby zatrudnić osobę do redakcji nową i aby zatrudnić korespondenta w Sejmie. Być może będzie to nawet jedna i ta sama osoba. Jak już będą znaczące fundusze, no to czeka na Was konkurs i casting na to stanowisko. Link do Patronite jest w opisie odcinka. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. No i co? Zaczynamy! A zaczynamy od pierwszego kibola R P. Otóż szanowny pan prezydent Karol Nawrocki umie coś więcej oprócz zrobienia koledze z dupy garażu na ustawce. Okazuje się, szanowni państwo, moi mili kochani, że jest on również wspaniałym iluzjonistą i nie chodzi o to, że potrafi zrobić małpkę z żabki, no żadna sztuka. E, udało mu się zniknąć ze swojego oświadczenia majątkowego całe jedno mieszkanie. To mieszkanie. Zgodnie z ostatnim prezydenckim oświadczeniem majątkowym Tadeusz Batyr wraz z Karolem Nawrockim nie mają i nigdy nie mieli żadnego przychodu za działalność w Grand Hotelu, ale to jak niesie plotka, kwestia tego, że nie bardzo było wiadomo, jak to rozliczyć. Natomiast posiadają oni wspólnie, uwaga, sto trzydzieści tysięcy złotych oszczędności. W złotówkach, no, no bo jak. Jakieś tam drobne z osiemset plus, kredyt hipoteczny, nagle nie ma mowy o samochodzie. Panowie posiadają dwa mieszkania. Pierwsze pięćdziesięcioośmiometrowe zamieszkałe przez szanowną mamę obu panów i drugie pięćdziesięciosiedmiometrowe zamieszkałe obecnie, no, pewnie zamieszkałe albo nie, to bez znaczenia. W każdym razie nagle z trzech mieszkań zrobiły się dwa mieszkania. No i nagle o mieszkaniu adoptowanego emeryta pana Jerzego cisza. I już coś tam pochował, zatentegował na trytytkę majątek gdzieś tam po kościołach przykampił. Jak się okazuje, mieszkanie trafiło do Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Dobroczynnego. I tu pytanie, szanowni państwo, jakim cudem mieszkanie, które za pomocą działań delikatnie mówiąc podejrzanych zniknęło z zasobów miejskich, zostało darowane na cele dobroczynne? Bardzo podejrzana sprawa, no ale nie od dzisiaj. Równie podejrzana, co przyjaciel pana prezydenta, Wielki Bu, który to ma bardzo ciekawą kryminalną przeszłość, między innymi siedział dwa lata za porwanie kobiety. W połowie września w związku z europejskim nakazem aresztowania został ciapnięty, prawda, w Hamburgu i właśnie poprosił Niemców o azyl. Rozumiecie państwo? Prawak poprosił tych Niemców.
Tych właśnie, których kojarzymy. O azyl.
W sprawie mojego klienta istnieje uzasadniona obawa, że stanie się on obiektem rozgrywek politycznych między rządem a urzędem prezydenta.
No to już niewielki but, tylko jakiś taki mały... E, chłopie, ty masz za ziomka prezydenta kraju, o jakich ty prześladowaniach politycznych mówisz? Chłopie, człowieku, przyjedziesz do Polski, cię batyr ułaskawi i siabada, nie róbmy afery. E, co ty tam będziesz robić u tych lewackich, prawda, Niemców? Duda ratował swoich kolegów, myślę, że i Nawrocki nie nawali. E, co ty, gorszy od Kamińskiego i Wąsika? Adwokat Wielkiego Bu dodał, że strona niemiecka ma do podjęcia dwie decyzje. Jedna dotyczy ekstradycji mężczyzny do Polski, druga to rozpatrzenie jego wniosku o azyl polityczny i jak się Państwo domyślają, nie da się podjąć decyzji o ekstradycji chłopa do Polski przy jednoczesnym pozytywnym rozpatrzeniu wniosku o azyl polityczny. No w Polsce pewnie by to przeszło, ale Niemcy jednak bardziej, prawda, rozgarnięte. Dochodzą do mnie też głosy, czy też słuchy, wszystko jedno, że być może pan Masiak, czyli Wielki Bu, boi się, że jak przyjedzie do kraju, czyli do Polski, to przez przypadek ktoś mu pomoże, prawda, otrzepać klapki w celi, bo za dużo wie o panu prezydencie, ale to chyba tylko, prawda, plotki. Jestem ciekaw, co myślicie o zniknięciu mieszkania pana Jerzego z kolekcji pana Nawrockiego. I czy sądzicie, że pan Wielki Bu może coś mieć na Karolaka, czy może to po prostu jeden z wielu przestępców, którzy się gdzieś tam zakręcili wokół pana prezydenta na przestrzeni lat? Już nie róbmy, prawda, afery. Tym bardziej jestem ciekaw waszego zdania, bo <clears throat> teraz czas na witaminki dobrej dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi Marianna Schreiber znowu atakuje nas swoją pipolinką. E, Poseł Konfederacji okradł lewacką Ikeę. E, Koniec Kuby Wojewódzkiego i jego nienawiść do żurnalisty. Mocne słowa. E, Najdziwniejsze powody, dla których ludzie kończą relacje i odpowiemy sobie na pytanie, do czego zdolny jest trzynastolatek, kiedy koleżanka informuje go, że ma wolną chatę. Na noc, żeby było jasne. Marianna Schreiber znowu atakuje nas swoją psi-psi-polinką, brzoskwinką. Otóż e, po raz enty medialnie opowiada o tym, że z którymś ze swoich chłopaków nie uprawia tureckiego śmigła, że żadnego tam biri biri bum bum nie ma i do ślubu nie będzie. E, tym razem padło na Piotra Korczarowskiego, z którym, jak przyznała, żyją w białym związku. Gówno mnie to obchodzi. Tak się mówi u nas w Warszawce, biały związek, na nieciumkanie kukułki i generalnie na brak relacji, prawda, kukułka gniazdo. Jej ukochany Jolero, Piotr, dodał, że do ślubu osobne sypialnie i że nie tylko fizycznie między nimi nic nie ma, ale nawet, co ciekawe, emocjonalnie. Czyli nie tylko nie obliczają wspólnie kutangensa, ale nawet nie mają o czym gadać. W sprawie cnotliwości pani Marianny postanowił wypowiedzieć się jej były partner, z którym również nie była w związku czarneckim, e, przepraszam, małżeńskim, czyli Przemysław Czarnecki. Zapytany o to, czy również z panią Marianną nie uprawiał Jumanji, odpowiedział, że owszem, również nie uprawiał, nic nie było, ale tylko przez pierwsze dwa dni znajomości.
Poseł Konfederacji Konrad Berkowicz dokonał kradzieży w lewackiej Ikei. Mieli stolik wywrócić, a prawie go ukradli. Pan poseł Berkowicz próbował wynieść ze znienawidzonej przez prawicę szwedzkiej Ikei towary za prawie czterysta złotych. Sprawę tłumaczy nieuwagą. Może to były reparacje za potop, kto go tam wie, prawda? Możliwe, że próbował udowodnić przyszłym koalicjantom z PiSu, że on też ma kwalifikacje takie jak oni. Nie wiemy. Poseł tłumaczy się nieuwagą, ponieważ, szanowni państwo, nabijając towary, słuchał czegoś na słuchawkach. Komu się nie zdarzyło przez nieuwagę próbować wynieść ze sklepu sprzęt za prawie czterysta złotych? Nie pierwszy, prawda? Rzuci kamieniem. Przypadkiem to można nie skasować batonika w warzywniaku, a nie przegapić towar za czterysta złotych. Mógł biedny nie zauważyć, że za cały koszt zakupów zapłacił jedynie pięćdziesiąt złotych. Warto wspomnieć, że przed zapłatą kasa samoobsługowa pyta, czy wszystko zostało nabite. Jeżeli nadal jesteś życiowym ananasem i coś ci umknęło, ochrona chętnie cię zawróci, abyś dokonał wszelkich formalności. Jednym słowem, szanowni państwo, chłop zrobił wiele, żeby wynieść te rzeczy, albo żeby nie zwrócić uwagi, że je wynosi. Normalnie, kiedy się czegoś nie nabije, to ochrona pyta, czy wszystko zostało nabite i opłacone, bo chyba nie. Człowiek wtedy odpowiada coś w stylu: o, faktycznie, <laughs> przepraszam, jesteś cudowny, fantastyczny mundur. Chodź do toaleta. I naprawia błąd. Albo udaje, że nie rozumie po polsku, ucieka na lotnisko, śpiewając rotę i leci pod zmienionym już nazwiskiem do Iławy, która to lotniska, nawiasem mówiąc, nie posiada. Tym razem jednak ochrona nie wystarczała i na miejsce wezwano policję, która posłowi wręczyła mandacik za przekroczenie, za próbę kradzieży. Poseł mandacik przyjął i siabada, chwała mu za to. Przynajmniej nie próbował rozwiązać sprawy na Sterczewskiego czy Mejzę, którzy no, generalnie lubią zasłonić się immunitetem. Sławomir Mentzen, przełożony Berkowicza, jak zwykle tłumaczy, że sprawa po prostu została wyjęta z kontekstu. Mnie zastanawia, co taki ultrapatriota jak Berkowicz robił w ultralewicowej Ikei. To znaczy wiemy, co robił, kradł. Moim zdaniem poseł przyłapany na kradzieży powinien natychmiast tracić mandat poselski. Niestety to by oznaczało, że mielibyśmy w parlamencie poważne problemy kadrowe. Sam zainteresowany skwitował sprawę poniekąd inteligentnie. W mediach socjalnych napisał, że cieszy się, że jako jeden z nielicznych polityków udowodnił, że kompletnie nie umie kraść. Ja bym powiedział, że jako jeden z nielicznych polityków udowodnił, że nawet nie umie kraść. To koniec Kuby Wojewódzkiego, wygryzł go żurnalista. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Czyli jedyny człowiek na świecie, którego na oczy nie widziałem, a wiem, że źle mu z oczu patrzy. Coś tam generalnie śmierdzi. Przy czym absolutnie nie twierdzę, że od pana Jakuba, prawda, nic nie szambi. W każdym razie pan Wojewódzki ogłosił, że kończy swoją piętnastoletnią przygodę z Teatrem Szóste Piętro Michała Żebrowskiego, w którym występował w spektaklu Zagraj to jeszcze raz sam. Pan Jakub ogłosił, że nie zagra tego jeszcze raz i że to koniec współpracy. Po tym jak Teatr Szóste Piętro ogłosił z kolei, że na jego deskach szanowny pan żurnalista będzie prowadził cyklicznie swój podcast na żywo z udziałem widowni. Tego dla pana Wojewódzkiego było już zbyt wiele i poinformował, że ponieważ nie zgadza się z żurnalistą pod względem światopoglądowym i etycznym, a także nie podoba mu się jego estetyka, to nie zamierza dłużej współpracować z teatrem pana Żebry...
Żebrowskiego. Ja nie do końca rozumiem, jak pan Wojewódzki może mieć problem z etyką u innych, ale no cóż, najwyraźniej może. Dlaczego wasze związki się kończą? No skąd ja mam kurwa wiedzieć? Eee, skąd ja mam to wiedzieć? Wiem natomiast, że ostatnio cała Ameryka żyje sprawą pewnej Amerykanki, no oni się tam rodzą w Ameryce właśnie, e, która zakończyła swoje dwudziestopięcioletnie małżeństwo, bo chłop zjadł jej kawałek tortu, który sam jej dał. Oblicz pole trójkąta, gdzie jeden z boków to A o długości szesnastu centymetrów. Co? Przepraszam. Jak twierdzi kobieta, od lat jej potrzeby były w związku lekceważone, a incydent z tortem był jedynie kroplą, która przelała czarę goryczy. Tak się mówi u nas wśród warszawskiej elity na punkt zwrotny. Kiedyś Państwu wytłumaczę. To jednak nie najdziwniejsze powody do zakończenia relacji w historii. Na przykład pewna Hinduska z Indii, no oni się tam właśnie rodzą, wniosła pozew o rozwód, bo jej mąż za bardzo ją kochał. Kobieta nie mogła znieść tego, że ma codziennie do łóżka śniadanie, że mąż zawozi i odbiera dzieci ze szkoły, że ma do niego stuprocentowe zaufanie, a co najgorsze, nie chce się z nią nawet kłócić. Boże, ile ja bym dał, żeby mieć takie problemy w związku z samym sobą, prawda? Też sobie robię śniadania do łóżka i nawet nie kwękam, kiedy trzeba śmigłem pokręcić. Ideał. W Ameryce parę lat temu głośno było o mężczyźnie, który powiedział w twarz swojej ukochanej żonie, że film Kraina Lodu o przygodach księżniczki Elsy wcale nie był taki dobry. Oczywiście skończyło się to rozwodem, no ale kto normalny takie bzdury wygaduje. W Polsce, jak dotąd najdziwniejszym powodem rozwodu była Marianna Schreiber. Do czego zdolny jest napalony nastolatek? Do czego zdolne są buzujące hormony, kiedy kaszojad pozna w grze jakąś babę? Otóż dwudziestego czwartego października pewien trzynastoletni romantyk na rowerze został zatrzymany przez bagietmajstrów na drodze ekspresowej S siedem w miejscowości Załuski. Stanowił on poważne zagrożenie dla Polek i Polak, głównie dla Polek. Zapytany o to, dokąd zmierza, najpierw stwierdził, że ma szesnaście lat i odbywa trening rowerowy. Kiedy jednak policja mu się przyjrzała, dość szybko stwierdzili, że kłamał w kwestii wieku. No, dość łatwo odróżnić trzynastolatka od szesnastolatka, gdyż różnią się, prawda, wiekiem. W każdym razie, Cycojad dość szybko wysprzęglił się na psiarni, że to wcale nie był trening rowerowy, a gnał do Płońska do dziewczyny, którą zna jedynie ze wspólnego grania w grze online i z którą komunikuje się wyłącznie za pośrednictwem komunikatora internetowego, a która to dziewczyna zasugerowała, że ma na noc pustą hawirę, że starzy wyjechali i można trochę wspólnie, prawda, poekspić. Okazuje się, że chłopak planował u znajomej nocleg, choć nie znał nawet nazwiska dziewczyny, więc kto wie, jaka niespodzianka mogłaby na niego czekać na miejscu. I nie mówię o tym, że mogła mieć jakieś dziwne nazwisko, tylko mógł mieć na przykład bardzo dziwną metrykę i mogła się to okazać najdziwniejsza noc w życiu chłopaka. Także całe szczęście, policja zatrzymała go zmarzniętego i całego mokrego po przejechaniu ledwie trzydziestu kilometrów. Wezwana na miejsce matka zeznała, że nie, nie miała pojęcia o wyprawie syna. Jak przekazano, internetowa znajomość trzynastolatka zakończyła się wraz z interwencją policji, gdyż został zablokowany przez koleżankę na wszystkich komunikatorach internetowych. Do tego właśnie zdolny jest zakochany nastolatek, szanowni państwo. Przejechał w deszczu trzydzieści kilometrów do obcej dziewczyny lub chłopa.
Nie wiadomo. A jak trzeba powtórzyć tabliczkę mnożenia, to pewnie kwęka. Inna sprawa, że naprawdę trudno w tych czasach być romantykiem. Chłopak chciał pokazać, że mu zależy i w połowie drogi go zawinęła psiarnia. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia pani Patrycji, która padła ofiarą zorganizowanej grupy cyberprzestępczej. Pani Patrycja w jednej chwili straciła dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Policja jasno dała do zrozumienia, że szanse na odzyskanie pieniędzy są zerowe, że oszuści są profesjonalistami. Przestępstwo jest na skalę międzynarodową, pieniędzy nie da się już niestety namierzyć. Jak to się stało? Otóż podczas scrollowania Instagrama wyświetliła się pani Patrycji reklama z wizerunkiem Krzysztofa Stanowskiego reklamującego firmę New Hold, zajmującą się inwestycjami w pary walutowe i towar z pełnym supportem i podpiętą inteligencją A I. Pani Patrycja sprawdziła firmę, licencję, stronę, wszystko wyglądało w porządku. Generalnie nic nie było jednak w porządku i pani Patrycja straciła ogrom pieniędzy przez ludzi, którzy doskonale wiedzieli, jak ją profesjonalnie oszukać. Historia jest niesamowita, polecam przeczytać całość w opisie zbiórki. Link do niej, jak zwykle, znajdziecie w opisie odcinka. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca, za wspieranie na Patronite i generalnie dziękuję za e, wszelkie formy wsparcia. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie. A i jeszcze y, życzę Wam Państwu spokojnych i szczęśliwych i radosnych świąt, prawda, tych grobingu, chociaż to nie jest radosne, więc nie życzę Wam radosnego grobingu, <laughs> prawda, tam wesołego umierania. Nie no, a dobra.